Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże wszystkim, którzy dzisiaj dołączyli do wspólnej modlitwy. Witam Was serdecznie w kanale Świątynia Światła. To, że tu jesteście, nie jest przypadkiem. Matka Boża Fatimska zaprosiła Was do tego duchowego spotkania. Niech jej łaska i miłość ogarnie wasze serca już teraz, gdy rozpoczynamy tę modlitwę. Mary Jo, Matko Boża Fatimska, przychodzimy do Ciebie dzisiaj z otwartymi sercami, gotowi przyjąć Twoją matczyną miłość. W Fatimie objawiłaś się jako posłanniczka pokoju i nadziei dla świata pogrążonego w ciemności. Dziś, gdy nasze dusze szukają ukojenia, zwracamy się do Ciebie z ufnością, wiedząc, że nigdy nie pozostawiasz swoich dzieci bez pomocy. Otwieramy przed Tobą nasze serca, nasze troski, nasze lęki, przyjmij je w swoje niepokalane dłonie. W Piśmie Świętym czytamy: nie bój się, bo odkupiłem Cię, wezwałem Cię po imieniu, Tyś mój. Izajasz 43:1. Te słowa przypominają nam, że każdy z nas jest znany Bogu, każdy jest kochany. Matko Fatimska, Ty, która niosłaś w swoim łonie Zbawiciela świata, pomóż nam odczuć tę Bożą miłość w naszym codziennym życiu. Pomóż nam zrozumieć, że nigdy nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Kiedy w 1917 roku objawiłaś się trójce pastuszków Łucji, Franciszkowi i Hiacyncie, świat był pogrążony w chaosie wojny i cierpienia. Przyniosłaś im przesłanie nadziei, wezwanie do nawrócenia i modlitwy różańcowej. Dziś, ponad 100 lat później, Twoje przesłanie jest nadal aktualne. W świecie pełnym niepokoju, konfliktów i niepewności, Ty wciąż wskazujesz nam drogę do Twojego Syna, do pokoju, który tylko On może dać. Mary Jo, Gwiazdo poranna, rozjaśnij nasze ciemności. W Twoich objawieniach fatimskich pokazałaś pastuszkom wizję piekła, ale także drogę ratunku przez poświęcenie się Twojemu niepokalanemu sercu. Dzisiaj, w tej modlitwie, poświęcamy Ci nasze życie, nasze rodziny, nasze troski. Wierzymy, że Twoje niepokalane serce zatriumfuje, jak obiecałaś. Na koniec moje niepokalane serce zatriumfuje. Te słowa dają nam nadzieję w najtrudniejszych chwilach życia. Psalm 34 przypomina nam, gdy sprawiedliwy woła, Pan go wysłuchuje i uwalnia od wszystkich ucisków. PS 34:18. Matko Boża Fatimska, Ty, która jesteś tak blisko serca Jezusa, przedstaw Mu nasze prośby. Wierzymy w moc Twojego wstawiennictwa. Wierzymy, że za Twoim pośrednictwem otrzymamy łaski, których potrzebujemy. Ty znasz każdą łzę, każdy ból, każde westchnienie naszych serc, nic nie jest przed Tobą ukryte.
Mary Jo, w Fatimie wezwałaś do codziennego odmawiania różańca. Ta prosta modlitwa ma moc przemieniać serca, rodziny, narody. Dzisiaj, gdy odmawiamy tę modlitwę, prosimy, weź w swoje dłonie różaniec naszego życia, pomóż nam rozważać tajemnicę życia Twojego Syna z taką miłością i oddaniem, z jakim Ty to czyniłaś. Niech każde zdrowaś Mary Jo będzie jak róża składana u Twoich stóp, a każdy Ojcze Nasz jak promień światła rozjaśniający mroki tego świata. Ewangelia według świętego Jana przypomina nam słowa Jezusa: Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję, J 14 i 27 setnych. Matko Pokoju, Ty, która w Fatimie wzywałaś do modlitwy o pokój na świecie, pomóż nam być narzędziami tego pokoju w naszych rodzinach, w naszych społecznościach, w naszych miejscach pracy. Pomóż nam szerzyć miłość tam, gdzie panuje nienawiść, przebaczenie tam, gdzie jest krzywda, jedność tam, gdzie jest podziały. W tym szczególnym czasie modlitwy powierzamy Ci, Mary Jo, wszystkie kobiety, które słuchają tej modlitwy. Te, które cierpią fizycznie i duchowo, które przeżywają trudności w rodzinie, które zmagają się z chorobą, samotnością, lękiem o przyszłość. Weź je w swoją matczyną opiekę. Ty, która znałaś ból i cierpienie, stojąc pod krzyżem swojego Syna, rozumiesz każdy ludzki ból. Przynieś im ukojenie, nadzieję i siłę do pokonywania codziennych trudności. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana, Ełk 1 i 45 setnych. Te słowa wypowiedziane przez Elżbietę do Maryi przypominają nam o sile wiary. Matko Boża Fatimska, pomóż nam wierzyć tak jak Ty, bez zastrzeżeń, bez wątpliwości, z pełnym zaufaniem do Bożych planów. Nawet gdy nie rozumiemy, nawet gdy droga wydaje się ciemna, pomóż nam powtarzać za Tobą, niech mi się stanie według słowa Twego, Ełk 1 i 38 setnych. Mary Jo, uzdrowienie chorych, dziś szczególnie polecamy Twojej opiece wszystkich chorych na ciele i na duszy. Dotknij ich swoją matczyną dłonią, przynieś ulgę w cierpieniu, wlej nadzieję w ich serca. Wierzymy w moc cudów, które dzieją się za Twoim wstawiennictwem. Jak w Kanie Galilejskiej zauważyłaś brak wina i poprosiłaś Jezusa o pomoc, tak teraz zauważ nasze braki, nasze potrzeby i przedstaw je swojemu Synowi. W Księdze Przysłów czytamy: zaufaj Panu z całego serca i nie polegaj na własnym rozumie, PRZ 3 i 5. Matko Boża Fatimska, pomóż nam zaufać całkowicie Bożej opatrzności. W świecie, który ceni samodzielność i niezależność, naucz nas pokory i ufności. Naucz nas dostrzegać działanie Boga w każdym aspekcie naszego życia, nawet w tych najtrudniejszych doświadczeniach. Mary Jo, Królowo Różańca Świętego, dziękujemy Ci za dar różańca tej prostej, a jednocześnie tak potężnej modlitwy.
Dziękujemy za to, że w Fatimie przypomniałaś światu o jego znaczeniu. Każda tajemnica różańcowa jest jak okno, przez które możemy oglądać życie Jezusa i Twoje, Mary Jo. Prowadź nas przez te tajemnice, pomagaj nam coraz głębiej wnikać w ich sens, coraz pełniej żyć Ewangelią w naszej codzienności. Apostoł Paweł napisał: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, FLP 4,13. Matko Boża Fatimska, pomóż nam odkryć tę prawdę w naszym życiu. Pomóż nam czerpać siłę z naszej wiary, z naszej relacji z Bogiem. Gdy czujemy się słabi, przypomnij nam, że nie jesteśmy sami. Bóg daje nam siłę przez Twoje wstawiennictwo, przez modlitwę, przez sakramenty święte. Mary Jo, Matko Kościoła, polecamy Twojej opiece cały Kościół Święty, papieża, biskupów, kapłanów, osoby konsekrowane i wszystkich wiernych. Pomóż nam być Kościołem modlitwy i miłości, Kościołem, który jest światłem dla świata. Pomóż nam żyć zgodnie z nauką Twojego Syna, być Jego autentycznymi świadkami w dzisiejszym świecie. Niech Twoje fatimskie przesłanie nawrócenia i pokuty przemienia nasze serca i czyni nas gorliwymi apostołami Chrystusa. W Ewangelii według świętego Mateusza czytamy: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam, MT 7,7. Matko Boża Fatimska, dziś stajemy przed Tobą z naszymi prośbami, z naszymi potrzebami. Wierzymy w moc modlitwy, wierzymy, że Bóg słyszy każde nasze wołanie. Przez Twoje wstawiennictwo prosimy o łaski, których najbardziej potrzebujemy, o zdrowie dla chorych, o pocieszenie dla smutnych, o nawrócenie dla grzeszników, o pokój dla zaniepokojonych, o nadzieję dla tych, którzy ją utracili. Mary Jo, Fatimie pokazałaś swoje niepokalane serce otoczone cierniami, symbolem grzechów, które je ranią. Dziś przepraszamy Cię za wszelkie zniewagi, którymi ludzkość rani Twoje serce i serce Twojego Syna. Przepraszamy za nasze własne grzechy, za naszą obojętność, za brak miłości. Prosimy o przebaczenie i o łaskę nawrócenia. Pomóż nam żyć tak, by nasze życie było pociechą dla Twojego niepokalanego serca. Księga Izajasza przypomina nam: nie lękaj się, bo ja jestem z Tobą, nie trwóż się, bo ja jestem Twoim Bogiem. Umocnię Cię, a także będę Ci pomagał i podtrzymam Cię moją prawicą sprawiedliwą, Iż 41:10. Matko Boża Fatimska, pomóż nam pokonać lęk, który często paraliżuje nasze życie. Pomóż nam żyć w świadomości, że Bóg jest zawsze z nami, że Jego miłość jest potężniejsza niż jakiekolwiek zło, które może nas spotkać. Mary Jo, Ty w Fatimie obiecałaś, że kto będzie praktykował nabożeństwo pierwszych sobót miesiąca, temu zapewnisz pomoc w godzinie śmierci ze wszystkimi łaskami potrzebnymi do zbawienia. Dziękujemy Ci za tę obietnicę, za Twoją troskę o nasze wieczne zbawienie. Pomóż nam wiernie praktykować to nabożeństwo, spowiadać się, przyjmować Komunię Świętą, odmawiać różaniec i rozważać jego tajemnice przez 15 minut w duchu wynagrodzenia Twojemu niepokalanemu sercu.
W liście do Rzymian czytamy: a nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany, RZ 5,5. Matko Nadziei, Ty, która Fatimie przyniosłaś nadzieję światu pogrążonemu w wojnie, przynieś nadzieję i nam. Pomóż nam odkryć na nowo piękno wiary, radość modlitwy, siłę sakramentów. Pomóż nam żyć nadzieją, która nie zawodzi, nadzieją zakorzenioną w miłości Boga. Mary Jo, Matko Boża Fatimska, dziś oddajemy Ci całe nasze życie, nasze radości i smutki, nasze sukcesy i porażki, nasze plany i marzenia. Wszystko składamy w Twoje niepokalane dłonie. Wierzymy, że Ty, która jesteś tak blisko Boga, przedstawisz Mu nasze prośby i wyjednasz nam potrzebne łaski. Wierzymy w Twoją matczyną miłość, w Twoją troskę o każde swoje dziecko. Wierzymy w moc Twojego wstawiennictwa. Na zakończenie tej modlitwy prośmy Matkę Bożą Fatimską o błogosławieństwo dla nas i dla naszych bliskich. Niech jej opieka towarzyszy nam w każdym dniu, niech jej miłość ogrzewa nasze serca, niech jej wiara umacnia naszą wiarę. Niech Maryja, Królowa Pokoju, wyprasza nam i całemu światu dar pokoju, tego prawdziwego pokoju, który pochodzi od Boga. Matko Boża Fatimska, módl się za nami. Prowadź nas do swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Bądź naszą przewodniczką na drodze wiary, nadziei i miłości. Pomóż nam żyć zgodnie z Twoim fatimskim orędziem w duchu modlitwy, pokuty i nawrócenia. Wierzymy w moc Twojego wstawiennictwa, wierzymy, że przez Ciebie otrzymamy łaski, których potrzebujemy. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Jeśli czujesz w sercu chęć wsparcia mojego kanału, możesz skorzystać z funkcji Super Thanks pod tym filmem. Każde wsparcie jest dla mnie ogromną radością i motywacją. Jeśli modlitwa poruszyła Twoje serce, zapraszam do pozostawienia komentarza. Twoje świadectwo może być inspiracją dla innych. Proszę również o polubienie tego filmu i subskrypcję kanału Świątynia Światła, aby więcej osób mogło doświadczyć łaski płynącej z modlitwy. Szczęść Boże!